Dzień dobry Państwu, Akademia Budowy Domu. Robert.
A, Adam, tak?
<laughs> Adam.
<clears throat> Której?
No mamy taki, tą część, którą wcześniej zapowiadałem, mamy fundament i z czego teraz budować, rodzaje ścian, a temat bloczek, bloczek silikatowy, a pustak ceramiczny. Będziemy się starali dzisiaj nie mówić o konkretnych produktach, tak, tylko posługiwać, tak, łatwe nie będzie, jak nam się gdzieś coś przemyci, to to nie jest celowe.
Łatwe nie będzie, ale spróbujemy, tak?
No, dokonaliśmy takiego porównania z kart technicznych tych materiałów i z informacji, które są szeroko dostępne.
Dostępne, no tak.
Nabywcy kupują te materiały, nie wiedzieć dlaczego.
No wiadomo, no, no różnie, tak? No najczęściej cena powiedzmy ma niepośrednie znaczenie, tak?
Tak, tak.
Aczkolwiek, aczkolwiek przegląd parametrów tak jakby no mąci klarowność osądu, tak? Co, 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 co jest, co jest lepsze, tak? Co, co...
No właśnie, co wybrać, bloczek silikatowy czy, czy, czy pustak ceramiczny? My o tym nie rozstrzygniemy dzisiaj, zostawimy to Państwu.
No raczej tak, raczej, raczej.
Natomiast jak to porównywać? Co można sprawdzać? Co jest ciekawe w tych produktach? Z czego zbudowany jest silikat, Robert? Powiedzmy, dwa zdania.
No tak, no tak, no pod, pod, podstawa tak naprawdę, wapno, piasek, woda, tak? No i plus obróbka termi- w obróbce termicznej, tak? Z tego, z tego wychodzi silikat, tak?
Mhm.
Czyli no, na, natu, natura w najczystszej postaci, tak?
Bloczek, tak. Dokładnie. A z kolei jeżeli chodzi o pustak ceramiczny, glina.
No to no glina, tak. To te, z tą, z tą tylko różnicą, że pustak, tak?
Glina.
Tutaj gdzieś w tych kartach wyszło, że do, do celu poryzowania gdzieś tam są jakieś trociny wykorzystywane, tak?
Tak, dokładnie.
No to tu można powiedzmy mieć jakieś tam ale odnośnie co, z czego te trociny są, tak? Co, co, co to?
No i jeszcze taka też ciekawa sprawa, która tutaj nam wyszła teraz, jak czytaliśmy te karty techniczne, że porównujemy trochę materiał zbity, spójny, bez jak gdyby otworów, dziurek i tak dalej, typ właśnie silikat, czyli bloczek pełen, do pustaka, który jest pustakiem, tak?
Tak. Do pustaka, który no, który pełen nie jest, tak?
Który ma po prostu otwory. I tutaj nawiążemy też do tego. Natomiast takie cechy fizyczne na początek. Oba te materiały posiadają klasyfikację A jeden w zakresie reakcji na, na ogień. To jest najwyższa klasyfikacja, czyli są niepalne po prostu, krótko mówiąc.
Na ogień, tak. Czyli, czyli nie palne.
E, no dalej mamy sytuację, no, że możemy porównywać paroprzepuszczalność tych materiałów.
Tak.
Co powiesz, Robert, tu?
No tutaj, no tu jest, można powiedzieć, temat rzeka, tak? Bo, bo też jak zaczęliśmy tutaj drążyć temat, to się okazało, że pojedyncze elementy, pojedyncza cegła, czy tam bloczek silikatowy, czy, czy blok, czy, czy, czy znaczy pełne, tak?
Mhm. Pełne. Mhm.
<laughs> Czy ten, czy ta ceramika, no z, z oglądu dookoła wychodzi też tak jakby odrębne, odrębne, odrębna jakość pojedynczego elementu, a elementu wmurowanego. No i tutaj jest temat znowu szeroki, tak?
Mhm.
Jak to zostało wykonane. I tak na, jak budowane, tak?
Jak wbudowane.
Na jakiej spoinie, jakiej, jaka spoina, jakie ocieplenie i tak dalej.
Jakie jest łączenie. Mhm.
No i tu się okazuje, że, że tak naprawdę to są no, w dużej mierze dywagacje projektowe, a, a, nie, a, nie, a nie można powiedzieć zakupowe w cudzysłowie, tak?
Tak.
Bo no
Wbrew pozorom ta paroprzepuszczalność, jeżeli mówimy o materiale samym, materiale, nie wyrobie, tylko materiale, czyli tej glinie zbitej, o na przykład cegle pełnej, tak, w porównaniu do bloczka, ona jest podobna.
same. Zbitej, tak. Tak, no na przykład. Do bloczka.
Właściwie to jest dokładnie taka sama.
Podobno, tak. Tak.
Przynajmniej z, ty, z tych materiałów, które są w kartach technicznych, tak?
Tak, no dokładnie.
Ale już, jeżeli to jest dziurawka, czy tam powiedzmy yy, kratówka, no to już ta paroprzepuszczalność wygląda, że jest
Tak, no to już już tak, już zaczyna, już, już zaczyna się to ro, ro, rozjeżdżać, tak? Już, już, już poziomie, tak.
tak, jest na wyższym poziomie po prostu, czyli tak jak gdyby ta, to buforowanie tej wilgoci mogło być lepsze, ale teraz znowu, jeżeli ten materiał wbudujemy, no to teraz zależy, właśnie, zależy, zależy czym go, czym go będziemy spoinować po prostu, tak?
Budujemy? I jeszcze jak budujemy, tak? I teraz jeszcze jak budujemy, tak? Spoinować, tak.
Więc no można przyjąć, że tu te parametry, generalnie są to materiały dyfuzyjnie otwarte, kolokwialnie mówiąc, pisząc <laughs> wszędzie, czytając, oddychające.
Dyfuzja otwarte, tak, co, co do zasady, tak? Mówiąc tak. Tak, przy czym, przy czym trzeba, przy czym nie musi tak być, tak, no bo to jest właśnie, to jest właśnie kwestia, dyfuzyjnie otwarty jest materiał, w sensie bloczek, pustak i tak dalej, natomiast po jego wmurowaniu, no to już, to już tak klarownie wtedy nie wygląda, tak?
Nie musi tak być do końca. Także no, trzeba uważać i rozmawiać z projektantami naszym zdaniem i bardzo wnikać w warunki środowiskowe po prostu tej budowy, tej realizacji.
Tak. Zarówno, zarówno dostawy, składowania, jak i sposobów murowania, pogody, pogody nawet w trakcie, w trakcie wykonywania prac budowlanych, no się okazuje, że no, ten temat jest naprawdę, naprawdę obszerny i tak tutaj chyba no, ambitnie podeszliśmy do sprawy, żeby, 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 żeby się na coś zdecydować, ale będzie to chyba trudne.
Tak. Magazynowania. Będzie to trudne, natomiast no chociaż podpowiadamy, co możecie Państwo sobie porównywać, jak z tych kart korzystać, tak? Bo też takie jest często pytanie, a co jest trwalsze, co się rozpadnie, co się nie rozpadnie. Tu szybciej, tak? Po, po iluś tam latach eksploatacji, co, co szybciej się starzeje któryś z tych materiałów.
Tak.
Tu nie znaleźliśmy odpowiedzi za bardzo, nie?
No nie, no nie, no, no, no ciężko.
Nie znaleźliśmy. Teoretycznie znowu z kart technicznych wygląda na to, że, że ta gęstość silikatów jest na wyższym poziomie, tak?
Sika, tak, no na wyższym tak. No niby, niby, niby
Ale no
Ale, tak?
Znowu, który materiał, do którego, do którego porówny, porównujemy, natomiast ym, ciepłota tych materiałów.
Ale.
No tu, tu, tu mieliśmy lambdę ym, podawaną w silikatach i w, w ceramice. Porównywaliśmy, porównywaliśmy tą lambdę. No i teoretycznie tam gdzieś się okazało, że deczko gorzej wygląda silikat, tak?
Silika, tak. No tak.
No ale teraz znowu, zależy jaki to jest wyrób. Czy to jest dziurawka, czy to jest jakaś, no dziurawka, tam silikat to, to raczej dziurawka, nie?
Zależy jak to tak.
Czy porównujemy do, do pustaka?
Do pustaka tak, czy, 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 czy między sobą, tak? Dziurawkę z pełnym wyrobem, tak?
Dokładnie tak. No takim jeszcze istotnym para, parametrem fizycznym jest izolacyjność akustyczna w, decybele, w decybelach i tutaj ten przedział z kart technicznych też wygląda bardzo podobnie, bo to jest zakres czterdzieści, czterdzieści osiem pięćdziesiąt trzy, dla tych samych grubości oczywiście, tak, porównywalnych. Tam raz porównywaliśmy dwadzieścia pięć centymetrów, po chwili osiemnaście, więc, więc no tutaj faktycznie można jak gdyby zrozumieć inwestorów, którzy w pewnym sensie się kierują tylko ceną, tak?
Metrów tak, no osiemnaście, no tak.
Bo te materiały wydają się naprawdę bardzo, bardzo, bardzo podobne, tak?
Cena, no tak. Po, po, podobne, tak, podobne, tak.
Nie mówimy tu o tym marketingowym opisie, tylko typowo o parametrach wytrzymałościowych, technicznych, fizycznych.
Opisie tego wytrzymałości techni technicznej sensu stricte, tak?
Co tu jeszcze na, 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 na podsumowanie tego możemy, możemy, Robert, powiedzieć? Tak się zastanawiam. Aha, no tutaj ta wytrzymałość w tych mega, megapaskalach jeszcze, nie?
No zasadniczo z punktu widzenia budowy domu jednorodzinnego, nawet niech on będzie dwu, czy w porywach do trzech kondygnacji, to tak naprawdę jest to, to taki parametr, który nic tak naprawdę inwestorowi nie mówi.
Mhm.
Bo
Chociaż z karty technicznej wydaje się, że może lepiej wyglądać silikat, nie?
no z karty tak. Tak, no, no wygląda z karty, no ale, ale de facto wytrzymałość, jakie, jakie, jakie są potrzebne na, na domkach, tak, to to jest, to tak naprawdę to B piętnaście jest nieomal gwarantowane i, i to jest wystarczające. No nie wiadomo, co by musiało być, żeby, żeby to było za mało, tak, więc
Tak, bo przy silikatach mamy, mamy, mamy podane, że, e, że to jest dwadzieścia pięć megapaskali.
megapaskali.
E, tutaj jeżeli chodzi o odpowiedniki tych grubości, bo to chyba jak sprawdzaliśmy było dla osiemnastu, o ile dobrze pamiętam, no odpowiedniki w, ceramice, czyli w pustaku ceramicznym były dziesięć piętnaście, tak?
Tak. piętnaście, tak.
No ale to też znowu może wynikać z tego, że pustak to pustak, a tam przyrównywaliśmy do pełnego materiału, nie?
No tak, no pustak, pustak to pustak, a tu do pełen, pełny materiał. No to też jest ciężko, ciężko.
Mhm. Także ciężko jest rozstrzygnąć, co jest zdrowsze, co lepsze, co trwalsze.
Znaczy, znaczy no, no wszystko, wszystko tak naprawdę zależy, jak zostało wbudowane, tak?
O, dokładnie.
Jak zostało wbudowane i w jakich warunkach, tak? I, i, i tu jest
Czyli można powiedzieć, że tak, to środowisko wilgoci ma potężne znaczenie.
wilgotność, tak. No przegroda na, namięknięta, gros parametrów traci, tak? One, one płyną.
Dokładnie tak, czyli te, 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 te wyniki, które my czytamy, one wynikają z tabel dla parametrów jakichś tam stałych.
No można powiedzieć optymalnych, tak? Że, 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 że producent badał w takich warunkach, w jakich to powinno pracować, jak powinno być wbudowane i no to tu dużo mówić, nieomal idealnych, tak?
O, tak. Wielce prawdopodobne jest, że po opuszczeniu magazynu te warunki już się zmieniły. Czyli już ten materiał po prostu po zmierzeniu wilgotnościomierzem jego wilgoci już nie trzyma tych parametrów w większości, a przynajmniej one się rozjeżdżają o kilkadziesiąt procent nawet i...
Tak, znaczy no tak, no jest wysokie prawdopodobieństwo, że gdyby te parametry zmierzyć na, na, na palecie, czy tam na samochodzie po, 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 po dostarczeniu na budowę, albo jak z reguły bywa przed wbudowaniem, czyli po, po, po jakimś kilkudniowym postoju na budowie, no to się już pewnie będzie mo- można cokolwiek zdziwić, tak?
Mhm. Dokładnie tak. No i, i co? I na pewno, czyli tak, na pewno znaczenie mają kwestie właśnie wypełnienia spoin, tak?
Tak.
I izolacji.
No izolacji, tak. No też, też spoiny, też, też się okazuje, że te spoiny muszą być dyfuzyjnie otwarte, tak?
Mhm.
Bo, bo jeżeli się trafią spoiny zamknięte, no to one też tutaj gubią parametry, tak?
Gubimy parametry.
To też można,
I, I może się okazać, że materiał, który kupiliśmy, już bez znaczenia, czy to jest silika, czy to jest ceramika, e, kierowaliśmy się, że on ma jakieś tam konkretne parametry, to może się okazać, że, że jeżeli go...
no powiedzmy tutaj się rysuje, tak, że te parametry będzie ciężej, ciężej obronić, tak? Przy, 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 w ten, w ten sposób, tak?
Dokładnie tak. Także nie wiem, czy pomogliśmy tym filmem. Szczerze mówiąc, jak zaczęliśmy analizować te wszystkie tabele i, i po prostu opisy przy tych tabelach, w, jakich, w jakim konkretnym środowisku te badania tam były prowadzone, no to doszliśmy do wniosku, że to jest trochę abstrakcja, tak?
Trochę tak. Znaczy, no powiedzmy sobie, tak, no wy, wy, wyszedł nam taki wniosek co do takiej, który, który tak jakby no trochę zaskakujący, tak, wyszło, że bardziej tolerancyjny pod kątem procesu budowy jest silikat, tak, to, to
Tak wyszło, natomiast też go oczywiście, znaczy, a drugi taki wniosek jest, że jest bardzo mało realizacji, a właściwie to ja nie wiem, czy w ogóle są, gdzie ktoś zabiega o to, by te wyjściowe parametry utrzymywać i dba o to, by te cechy fizyczne konsekwentnie, jakby to powiedzieć, no pielęgnować, czy utrzymywać, czy dbać o nie, po prostu odnoszę ja wrażenie, że w ogóle się o tym nie myśli w trakcie.
parametry utrzymać. Piszę. No, czy pielęgnować, czy utrzymać? Znaczy, no naj, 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 najczęściej, tak, no przejeżdżając, przejeżdżając też przez budowy, no to też, też nawet, nawet oglądając te, te, te budowy, wiele z tych budów, tak, ktoś sobie buduje z porotermu, czy tam z bloczka, czy, czy z czegokolwiek, a, a się okazuje, że są żelbetowe wieńce, czy, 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 czy przewiązki słupów, znaczy ścian, no i, i tak naprawdę żelbet jest w tym wszystkim mostkiem potężnym, tak, i, i, i wszystkie, i wszystkie te założenia, wszystkie dywagacje, no, się rozjeżdżają w tym momencie.
Mhm. Dokładnie. Natomiast co jest jak gdyby dobre może w tych obydwu, równie dobre w tych obydwu materiałach to to, że one buforują wilgoć. Czyli one potrafią sobie radzić z tą wilgocią, jeśli my tego nie zepsujemy <laughs> właśnie innymi materiałami towarzyszącymi powiedzmy, czy środowiskiem jakimś tam, nie?
Materiałami tymi towarzyszącymi, tak. Tak, no tak, no jeżeli, no
Także tyle, tyle, tyle z naszej strony dzisiaj. Hmm, może daliśmy chociaż troszkę do myślenia, w sensie takim, żeby patrzeć na te rzeczy, tak, myśleć, przekładać je na proces inwestycyjny, tak?
tak, no wracać. A cóż, a co dużo, a co tu dużo mówić, no trzeba docenić rolę projektanta, tak, i, i, i projektanta.
Tak, i rozmawiać z projektantem na pewno i nie tylko o samych tych materiałach, tylko o tej kulturze realizacji może, tak?
Realizacji, tak.
O tym, jak te parametry ciekawe eksploatować, korzystać z nich, jak z nich korzystać, tak?
Znaczy no, znaczy no co, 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 co tu dużo mówić, tak? No trzeba po prostu na ten projekt patrzeć przez pryzmat faktycznie realizacji, tak? Czyli że projekt, zaprojektowany budynek, ale no de facto w tym projekcie powinien, projekcie wykonawczym z definicji, tak? Powinna być też zaprojektowana w pewnym sensie realizacja, tak? Żeby, żeby te po prostu parametry, które mają być, żeby zachować, tak? Bo, bo teraz jeżeli zrobimy projekt choćby najlepszy, a ekipa no nie będzie, czy tam kierownik nie, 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 nie będzie tego nadzoru, nie będzie to tak, nie będzie do, do,
Nadzór nie będzie konsekwentnie jak gdyby zwracał uwagę na te, te środowiskowe elementy z otoczenia, tak?
te, te dodatki, te dodatki, tak, na, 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 na spoiny, na, na, na izolację i tak dalej, nie?
Tak, tak, ale też na, na jak gdyby czas tego montażu, tej budowy, pogodę po prostu, tak?
Tak, no to ileś ilość.
Kwestie magazynowania materiałów.
Tak, dokładnie. No to praktycznie można wywrócić na, na naj, najlepszy materiał tak naprawdę.
Mhm.
No, może wywrócić, może dużo, ale, ale naprawdę można mu poważnie zaszkodzić.
Tak. Yy, czyli tak, no nie, nie będziemy dzisiaj mówić o tych ścianach jeszcze tam jedno-, dwuwarstwowych, trójwarstwowych. Każdy z tych materiałów wymienionych się nadaje do, do komponowania takich przegród. Yy, nie będziemy mówić o współczynniku U, bo tak naprawdę, proszę Państwa, no okazuje się, że on też jest bardzo, bym powiedział, płynny obliczeniowo, da się go wykazać i...
A czy w ogóle, znaczy, znaczy no wykazać się da dużo, tak? No to, to też jest, to też jest często właśnie przez temat, o którym też żeśmy rozmawiali, tak?
Mhm.
Że, że, że to, to U, no to jest w ogóle jakaś, no, fiksacja w ogóle, tak? Parametr podstawowy materiału to jest lambda, tak? Natomiast U już jest zależne od grubości, a, a grubość
I pamiętajcie Państwo, że to lambda to też jest w określonym środowisku. To, że Wy kupicie materiał, który ma kartę techniczną, czy charakteryzuje się świetnym lambda, czy rozmawiacie z jakąś firmą, która obliczeniowo wykazuje U na bardzo wysokim poziomie dla budynku, na, powiedzmy pasywnego, to wcale nie jest powiedziane, że w warunkach realizacji i komponowania tego określonego materiału z innymi kompozytami to zostanie faktycznie osiągnięte w tej realizacji, tak?
środowisku też. Tak. I? Tak jest. Tak. No dokładnie. No i, no, no i, no i grubość, tak?
No i tym optymistycznym akcentem <laughs> chyba zakończymy, tak?
Tak, tak. Kończymy, dziękujemy za uwagę, tak?
Tak, będziemy kolejne, kolejne jakieś tam materiały porównywać. Mam nadzieję, że może takie mniej podobne do siebie i wtedy nam będzie łatwiej, bardziej skrajne, tak?
Się. No też, też. Też materiały, no tudzież ewentualnie te, te warstwowe ściany, tak? No to też będzie taki temat, którym choć też będzie ciekawy.
Wszystkiego dobrego, dobrego budowania.
<laughs>
Dziękujemy bardzo za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Dziękujemy.
Dziękuję.